MOVI-C to nie tylko technologia, to konkretne rozwiązania i korzyści dla przemysłu. W dzisiejszym materiale opowiemy Wam szerzej o motoreduktorach, naszych kluczowych produktach serii MOVI-C. Jak wiecie, nasze motoreduktory cechuje niezawodność i wysoka jakość od lat na rynku. Filip, powiedz nam, jakie nowe cechy i innowacje znajdziemy w produktach kategorii MOVI-C.
Największą nowością w zakresie motoreduktorów jest wprowadzenie silników serii DR2C w klasie sprawności IE5. Dzięki temu zapewniają one najwyższą oszczędność energii w porównaniu do standardowych silników asynchronicznych.
Super wiadomość. Potencjalne oszczędności może każdy z nas obliczyć na naszej stronie Online Support w zakładce Kalkulator oszczędności. Ale to nie jedyne cechy, jakie niosą za sobą produkty MOVI-C.
Dokładnie. Kolejną zaletą wynikającą z zastosowania nowej technologii jest zmniejszenie masy oraz wymiarów. Silniki DR2C mogą być nawet o dwa rozmiary mniejsze od porównywalnych silników asynchronicznych tej samej mocy.
To świetna wiadomość, szczególnie dla pracowników utrzymania ruchu. Moi klienci często zadają mi pytania, jak mają się wymiary montażowe do poprzednich serii.
Odpowiedź na to pytanie jest bardzo prosta. Wymiary montażowe przekładni pozostają bez zmian, dzięki czemu modernizacja urządzeń nie będzie skomplikowana.
To świetna informacja. Standard montażu nie został zmieniony od lat, natomiast całkowitą nowością jest sposób połączenia silnika z falownikiem za pomocą jednego hybrydowego kabla.
Mówisz na pewno o cyfrowym interfejsie silnika DDI, który pozwala na przesłanie wszystkich danych z podłączonego napędu do falownika generacji C.
Dokładnie o to mi chodziło. Co masz na myśli, mówiąc wszystkich danych?
DDI pozwala na przesłanie do falownika informacji o typie silnika i przekładni, danych z enkodera, podłączonych czujników, np. wibracji, danych diagnostycznych czy sygnałów sterowania hamulcem. Wszystko za pomocą jednego kabla.
To brzmi, jakby SEW-EURODRIVE był gotowy na rozwiązania ery cyfrowej.
Dokładnie tak jest. Integralną częścią MOVI-C jest system diagnostyki DriveRadar. Pozwala on na zbieranie w czasie rzeczywistym danych z podłączonych czujników i przesłanie ich do chmury. Dostęp do tych danych możliwy jest również w czasie rzeczywistym, dzięki czemu zmniejszamy ryzyko nieplanowanych przestojów oraz przyspieszamy czas reakcji.
Motoreduktory serii MOVI-C to integracja znanych nam już rozwiązań SEW-EURODRIVE z nowoczesną technologią hybrydowego kabla DDI i diagnostyki cyfrowej.